Cześć moi drodzy. <clears throat> Wakacje na półmetku. Pewnie wszyscy detektywi mają ręce pełne roboty. Natomiast dzisiaj taki, myślę, ciekawy tematyk, temacik, ponieważ na pewno e, każdego z Was nurtuje taka kwestia, że jeżeli, jeżeli ludzie się rozstają, rozwodzą, to co tak naprawdę e, było tego powodem lub kto bardziej zawinił. Na pewno widujecie takiego mema powtarzającego się od wielu lat, kiedy facet pyta na przykład swojego kolegę, skoro żenisz się drugi raz, to co, czego nie zrozumiałeś za pierwszym razem? No, pytanie w sumie tak naprawdę zasadnicze, że ktoś nie zrozumiał błędu i robi go ponownie. Natomiast należy zadać sobie pytanie, i oczywiście proszę Was o też jakieś analizy, ewentualne podpowiedzi. Należy zadać sobie pytanie, kto tak naprawdę był powodem tego rozpadu pożycia, rozpadu związku i tak dalej, ponieważ myślę, że tak jak zarówno i w sądzie, i zarówno w rozmowie prywatnej, będzie tak, że każda ze stron, czy to kobieta, czy to mężczyzna, jak będzie akurat z wami rozmawiać sama, to będzie całą prawdę przekierowywać na swoją korzyść, w cudzysłowie prawdę, bo można przecież to ubarwiać. I oczywiście zawsze ta druga strona będzie powodem tego rozbicia, że to tamten był zły, tamten był pijakiem, tamta w ogóle nieudaczna była ta kobieta, była niedobra, biła mnie, zdradzała. I tak samo facet tłukł mnie, zdradzał i tak dalej. I takie przepychanki, czasami nawet latami. Natomiast jak się głębiej yy, zastanowimy, przeanalizujemy temat tak bardzo zasadniczo, dogłębnie właśnie, to się okazuje, że czasami prawda leży po środku. No i dokładnie, co o tym sądzicie? Kto powiedzmy tak bardziej, jak to powiedzieć, uderzał, dawał te ciosy, boksował w tym związku, a kto podczas rozwodu bardziej boksował? Czasami to są sprawy naciągane. My spotykamy się właśnie w takich kwestiach podczas naszej pracy z takimi problemami. Również takie kwestie jak chociażby to, że mamy klienta typowego. Już nie będę tu mówił, czy to jest klient płci męskiej czy żeńskiej. Natomiast w czasie rozmowy wynika, że ta osoba, ten człowiek już parę razy się rozwiódł i parę razy się hajtnął, kolokwialnie mówiąc. I ja znowu zadaję sobie to pytanie, czego nie zrozumiałeś człowieku za pierwszym razem? Natomiast, tak jak mówię, jeżeli zagłębimy się w temat, może się okazać to, że zarówno osoba, która się do mnie zgłasza, mogła być tą niedobrą osobą, bo przecież e, Przecież na pewno jest coś takiego w niektórych ludziach, że oni nie potrafią żyć w związkach, oni nie potrafią utrzymać związku i, i wtedy jest coś takiego, że mm, jeżeli spotykamy osoby z tej drugiej strony medalu, z tej jasnej strony mocy, nie z ciemnej, które poznają się na przykład w wieku dziewiętnastu lat i są ze sobą do końca życia, no to wtedy znowu sobie pomyślimy, czyli co, te osoby potrafiły, a tamte nie potrafiły? I teraz jaki był powód? Czy faktycznie ta jedna osoba była niedobra, ta kobieta była niedobra, ten facet był niedobry? Czy po prostu ci ludzie sami w sobie są problematyczni? Oni nie potrafią, oni albo lubią zmieniać, nie lubią być, być dłużej niż na przykład trzy lata w związku, cztery lata w małżeństwie. Oni po prostu są toksyczni. I te pytania są tak naprawdę bardzo ciekawe, nurtujące. Jak chcecie coś powiedzieć, to zapraszam do komentarzy. Cześć.